W tym roku swój jubileusz obchodzi Szkoła Podstawowa w Rogoźniku. To już 50 lat istnienia szkoły. 3 czerwca odbyła się uroczysta msza, po której uczestnicy przemaszerowali do szkoły na akademię zorganizowaną przez Radę Pedagogiczną oraz uczniów szkoły podstawowej oraz gimnazjum. Dyrektor szkoły na swoje ręce przyjął najserdeczniejsze życzenia oraz gratulacje związane z jubileuszem, którzy złożyli mu zaproszeni na ten dzień goście. W dzisiejszym dniu towarzyszył nam pan Arkadiusz Watoła, starosta powiatu będzińskiego. Dzień dobry. Proszę nam powiedzieć, jak ocenia pan ten dzisiejszy dzień, tą naszą uroczystość, 50-lecie zespołu Szkoły Podstawowej w Rogoźniku.
Przede wszystkim dziękuję serdecznie za zaproszenie, że cieszę się bardzo, że mogłem świętować razem z Państwem dwie uroczystości, 50-lecie z zespołu szkół w Rogoźniku oraz 791. rocznicę powstania, istnienia tej miejscowości. Rzeczywiście przedstawienia wspaniałe, młodzież niezwykle utalentowana. Przy okazji pragnę złożyć życzenia pedagogom za ich wkład, zaangażowanie i wiedzę przekazywaną naszym młodszym pokoleniom. Uczniom z kolei życzę samych sukcesów i wszystkiego dobrego.
Na początku była msza w kościele, teraz uroczysta akademia. Uczniowie niewątpliwie bardzo dobrze się przygotowali do tego dnia. To dla nich też bardzo ważne wydarzenie. Wszystko przebiegało pomyślnie z tego, co dało się zauważyć. Jak pan ocenia przygotowanie uczniów?
Tak, znakomicie. Robiły wrażenie najmłodsze, starsze i te średnie dzieci. Robiły wrażenie, wspaniałe, wspaniale wyszło. Widać wkład nauczycieli i zaangażowanie dzieci. Pięknie wyszło.
Szanowni goście, panie dyrektorze, kochana młodzieży, grono pedagogiczne. Z tak szacownego jubileuszu 50-lecia jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni z działalności szkoły. Tutaj w tym miejscu chciałem podziękować byłym dyrektorom, którzy wnieśli swój osobisty wkład w rozwój tej szkoły i w to, że ona funkcjonuje do dnia dzisiejszego w takiej skali, w takim stylu, jak funkcjonuje.
Proszę Państwa, chciałem również podziękować budowniczym. Zaczynali budować tą szkołę w czasach trudnych, kiedy o każdą cegłę trzeba było walczyć, a w przypadku tutaj tej szkoły trzeba było ją sobie samemu zrobić. Myślę, że ich zapał i ich poświęcenie procentuje dzisiaj tym, że mamy tą uśmiechniętą młodzież, mamy wspaniałe grono pedagogiczne.
Z nami pani Barbara Dolniak, wicemarszałek Sejmu. Proszę nam powiedzieć, jak pani ocenia przygotowywanie dzieci, bo 50-lecie Szkoły Podstawowej w Rogoźniku to duży, okrągły jubileusz. Dzieci przygotowały się pod okiem nauczycieli i Rady Pedagogicznej. Na pewno nie był to niewątpliwy stres dla nich. Jak pani ich ocenia, ich przedstawienie i tą całą akademię?
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że 50 lat szkoły to rzeczywiście szmat czasu. To już dziadkowie, rodzice, to młodzi ludzie, którzy teraz rozpoczynają życie i oczywiście uczniowie, którzy wchodzą dopiero w szkołę, w naukę, w to, co zaczyna być ich czasem młodości. Mam nadzieję, że ta szkoła rzeczywiście sprawi im wielką przyjemność, nie tylko dostarczając wiedzy, ale również bawiąc, umożliwi zawieranie przyjaźni na wiele, wiele lat, czasami do końca naszego życia. Im tego wszystkiego życzę, żeby ta szkoła była dla nich, jak to się mówi, naszą szkołą, tak? Wszystkiego tego życzę młodym ludziom, a muszę powiedzieć, że z wielką przyjemnością słuchałam dzisiejszych występów, to zaangażowanie zarówno pierwszoklasistów, jak i tych starszych, wyjątkowe. No, z wielką przyjemnością słuchałam i pewnie jeszcze nieraz będziemy wspominać dzisiejszą uroczystość.
Proszę nam powiedzieć, czego mogłaby Pani życzyć uczniom, którzy startują, są w tej pierwszej klasie, zaczynają dopiero przygodę z nauką, Radzie Pedagogicznej w dniu tej okrągłej rocznicy?
No przede wszystkim wspaniałych nauczycieli, wspaniałych wychowawców, takich, których po latach wspomina się z łezką, z sympatią, ale też takich, którzy pozwalają nam zdobywać wiedzę, którzy wskazują, gdzie warto zajrzeć, czego warto posłuchać i co warto zapamiętać. A nauczycielom życzę, by uczniowie dostarczali im dzień po dniu satysfakcji z tego, co robią, bo to trudne zajęcie uczyć dzieci. Codziennie trzeba się zmagać z przeciwnościami, ale też wielka przyjemność i ta satysfakcja z tego, że z murów tej szkoły wychodzą zdolni młodzi ludzie, którzy z nadzieją i sympatią patrzą w przyszłość. I myślę, że tego właśnie życzę i nauczycielom, i dzieciom.
Nie liczy się start. 13. Od morza do Tatr. 13. To już koniec poważnych zrywania. 13. Wszystko zdarzyć się może. 13. W różowym kolorze. 13. Nie smuć sobie łzy. 13. Gdy wniesie wam sny. 13. Podczas świętowania jubileuszu nie mogło zabraknąć z nami posła Waldemara Andzela, absolwenta Szkoły Podstawowej w Rogoźniku. Proszę nam powiedzieć, jak wrażenia przekroczyć próg szkoły po latach?
To zawsze miło być w murach szkoły. Serce zawsze mocniej bije. Wracają wspomnienia ze szkolnych lat. Także to bardzo dobrze być, a szczególnie na 50-leciu okrągłej rocznicy szkoły w Rogoźniku, szkoły, w której spędziłem 8 lat w murach tej szkoły.
A proszę nam powiedzieć, przechodząc korytarzami, mijając sale, wiadomo, na pewno zmieniły się po tylu latach, spędzając czas podczas akademii w sali gimnastycznej, a nawet teraz tutaj, w tej bibliotece, czy jakieś wspomnienia wracają?
Tak, to znaczy sale są te same. Patron szkoły Juliusz Słowacki także patrzy na nas ten sam. Także mówię, wiele wspomnień wraca. Oczywiście wiele rzeczy się zmieniło, szkoła jest nowocześniejsza, młodzież jest wspaniała, rozpromieniona, wspaniali pedagodzy, którzy są dobrze przygotowani do tego, aby edukować przyszłe pokolenia dzieci i młodzieży.
Proszę nam powiedzieć, jak ocenia Pan Akademię, przygotowanie uczniów, bo to niewątpliwy stres być na scenie, gdzie tyle oczu patrzy podczas okrągłej rocznicy szkoły. I jak się podobała Akademia, jak to wszystko wyglądało Pana oczami?
Akademia jest bardzo dobrze przygotowana. Oczywiście młodzież może być stresowana, ale tego stresu dzisiaj nie widać. Jest świetnie przygotowana, widać taki właśnie luz, spontaniczność. Także widać, że świetnie zostało to przygotowane przez nauczycieli, dzieci i młodzież.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie będziemy mogli obejrzeć, wrócić wspomnieniami do naszych kronik szkolnych, dzienników. Mam nadzieję, że Pan się zaraz tutaj gdzieś odnajdzie swoją klasową kronikę i z uśmiechem na twarzy będzie wspominał te lata spędzone w tej szkole. Ja bardzo dziękuję Panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.